Siemaneczko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars. W tym odcinku będzie opening. Największy opening na moim kanale. Tak jest, koniec sezonu. Mam tutaj, moi drodzy, pucharki sezonowe. Udało mi się dzisiaj, jak dla was wczoraj, oczywiście w dzień zakończenia Ligi Pucharów, udało mi się zdobyć szybko na tak naprawdę Edgarze 1000 pucharków. Od wczoraj wbiłam na nim ponad 100 po prostu. I no co, chciałam zdobyć tą skrzyneczkę, chociaż mało. Mam nadzieję, że w następnym sezonie będzie lepsza, ale cóż, mamy chociaż tą małą. Wiem, że tutaj są chyba 4 nagrody tylko. Tak jest. Mamy dwie świecące, czyli no jakieś dwie rzeczy dostaniemy. Skin do Moe. Rzadki, tak jest. I moi drodzy, odznakę rzadką. Spoko, spoko, moi drodzy. Mamy nagrody za sezon 31. 58 stardropów. Lecimy, moi drodzy, 58 stardropików. Nie, jest to o wiele większy opening niż poprzednim razem. A więc no. No i moi drodzy, drugi stardropik, już legendarny. Lecimy, moi drodzy. Lecimy, lecimy. I moi drodzy, skin. Nowa postać, moi drodzy, nowa postać. Nowa postać Juju, moi drodzy. Moi drodzy, nowa postać, tak jest. Dawno, dawno nie wypadł mi nowy zadymiarz, więc elegancko. Legendarny stardropik jako drugi, no piękna sprawa, piękna sprawa. Najważniejsze to tutaj są tak naprawdę, moi drodzy, skin do Kenjiego. Tak? Jest. Tak jest. Nie no, fantastyczne są na razie te pierwsze 5 stardropów, fantastyczne. Lecimy, lecimy z kolejnymi. Nie ma co tutaj zmulać, bo po prostu jest tych stardropów prawie 60. No, dzisiaj mega opening przygotowałam dla was. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, moi drodzy, bo mnie tym bardzo wspieracie. Jeśli chcecie, abym w następnym jakby sezonie zrobiła jeszcze lepszy opening, no to zostawcie tutaj łapeczki w górę. Mityczny stardrop, mityczny stardrop. Tutaj może wypaść naprawdę fajne rzeczy, tutaj mogą wypaść. Naprawdę chcę. Kredyty, hiperdoładowanie i monety. Z tych trzech rzeczy będę się mega cieszyć, a więc poproszę. Gadżet do Greya. No, tych gadżetów może mi dużo teraz wypadać, ponieważ ja mam wszystkie postacie ulepszone na siódmą mocno, oprócz oczywiście Juju. Ale jest to mocne, jest to mocne. A więc no.
Z 10 stardropów otworzyliśmy, może trochę więcej. Legendarny, mityczny, epickich nawet nie wiem ile. Więc bardzo fajne dropy, bardzo fajne dropy. Mam nadzieję, że będzie tak do końca taki poziom. Jeszcze mam nagrody za mistrzostwa Brawl Starsowe. Więc też je odbierzemy dzisiaj. A więc no, lecimy, lecimy. Epicki stardropik. Na razie mało monet mi leci, mało monet. Mam nadzieję, że to się zmieni. Mityczny stardrop. Nawet otwieram to tak szybko, że nawet nie zdążyłam się skapnąć, moi drodzy. Non-stop mamy epickie. Więc spoko. No rzadkie też oczywiście muszą być. Mam nadzieję, że tutaj teraz, bo trzy rzadkie pod rząd. Kurde, dobra, bardzo rzadki. Troszeczkę się rozkręcamy, bardzo rzadki. Okej, okej. No trochę może wypaść tych słabszych, wiadomo. Ale bez przesady. Dobra, moi drodzy, mityk. I mamy gadżet. Gadżety mogą mi wypadać w sumie, bo czym szybciej się uzupełniam, tym w sumie lepiej. Też gadżet kosztuje, jeden gadżet 1000 monet, a ja nie chcę marnować monet. Wiadomo, to nie jest marnowanie, ale pierwsze kredyty wleciały 30. Jest to dosyć mała ilość, ale zawsze coś. Zbieramy na moi drodzy. Zbieramy, moi drodzy, mamy mityczny stardrop. Mityczny stardrop, więc lecimy. Ajajaj, ikonka, no szkoda, szkoda, ale moi drodzy, zbieramy na Willow. Więc tak. Jeszcze tylko dwie mityczne postacie mi brakują i to są jedyne postacie, które mi brakują, więc bardzo fajnie, że w dniu dzisiejszym tak naprawdę, jak wy to oglądacie, no to wczoraj weszła za darmo do odbioru Juju i ja już ją mam, moi drodzy. Kolejny mityczny, nie wiem, to już chyba czwarty w tym openingu. 500 błyskotek, spoko, błyskotki też się przydadzą, też fajnie, bo chcę zrobić dla was odcinek, gdzie kupuję skinki, bo naprawdę, naprawdę już na przykład rzadkich brakuje mi bardzo mało, ponieważ mi teraz wypadły dwa skiny już w tym openingu, więc bardzo fajnie. Lecimy, lecimy, bardzo rzadki, bardzo rzadki, znowu bardzo rzadki, epicki. Ostatni opening wam się podobał, więc stwierdziłam, że no tutaj się wam postaram i wtedy były 40 star dropów, teraz mamy o 14 star dropów więcej, bo my mamy 58. Więc naprawdę jest to bardzo, bardzo duża ilość i już, moi drodzy, nam się otworzyły. Szybkie tempo było, aczkolwiek lecimy. Kolejne nagrody mamy, więc odbieramy. W tym odcinku otworzymy ponad 60 star dropów, więc jest to mocne, jest to mocne. Wypadł nam tylko jeden legendarny, co prawda, ale i tak na luzie, dużo mitycznych, więc bardzo fajnie.
Jak widzicie, właśnie tutaj Edgar jest. Szczerze wiem, że jest to no skill, ale moi drodzy, miałam go najwyżej, więc tak jak wam mówię, ja wpadłam na ten pomysł, żeby wbić jednak te 1000 pucharków szybciutko, żeby otworzyć tą skrzynkę nową dzień przed zakończeniem sezonu i to jeszcze nie rano, tylko o godzinie 20, moi drodzy, więc po prostu sobie wbiłam 80 pucharków i zajęłam sobie na dzień kolejny po prostu no, kolejne rzeczy. Mamy nowy po prostu, moi drodzy, tutaj anioły kontra demony, nowy event jakiś. Mamy też tutaj darmowe rzeczy z Alei Pucharków, więc odbieramy 50 kredytów, 80 punktów mocy, 300 monetek i 50 kredycików jeszcze. Spoko, spoko. Tutaj mamy jeszcze jakieś darmowe rzeczy. A no, więc tak, mamy tutaj, moi drodzy, darmowe rzeczy. Tutaj chyba nic bez zmian. W sklepie ogólnie chyba tak, tylko na samym początku. A więc odbierzmy sobie te darmowe rzeczy, jak to jest wielki opening i wielki po prostu odbiór tutaj wszystkiego, no to sobie odbierzmy, moi drodzy. Każdy dostanie za darmo te skiny. Nieźle. Jeśli za darmo dostaniemy te skiny, to naprawdę mega spoko ze strony Supercella. Nie, nie, nie dostaniemy za darmo. Dostaniemy za darmo te skinki, jeśli wydamy, moi drodzy, no bardzo dużo, bardzo dużo stardropów, bardzo dużo oczywiście gemów na dużo stardropów, co prawda, no ale cóż, pierwszy stardropik mamy za darmo. Otwórzmy sobie anielski drop. Pierwszy to w ogóle nie skupiłam się do końca, na czym polega ten, moi drodzy, event, więc do końca nawet nie wiem, co to jest, ale otwieramy tego stardropa. Nie mogę. A, stuknij i przytrzymaj. Dobra, przytrzymujemy. Serio? Tylko 100 monet? I to tyle? No to średni. A nie, mamy coś jeszcze, moi drodzy. Dostępne w trybach z modyfikatorem chaosu. Jakąś zdolność anielską. Wyposażmy sobie ją. Dobra, na razie nie skupiamy jeszcze. Otworzymy sobie jeszcze jedną, moi drodzy, darmową nagrodę. No, bardzo drogie, bardzo drogie są te skiny, <laughs> więc na pewno, moi drodzy, ich nie dostanę, nie, jakby nie kupię, ponieważ no Nie stać mnie na zakup aż takiej ilości gemów. Wiadomo, jest tych stardropów bardzo dużo, otworzyłbym ich naprawdę bardzo dużo za te gemy, ale też gemów jest bardzo dużo. I mamy tutaj, moi drodzy, kolejny stardrop mroczny, no i też tylko tym razem 1000, nawet nie 1000, tylko 100 punktów mocy. Ja, moi drodzy, się z wami żegnam. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!